Księga Kapłańska, rozdział 16. Pan przemówił do Mojżesza po śmierci dwóch synów Aarona, którzy zostali pokarani śmiercią, gdy zbliżyli się do Pana. Rzekł Pan do Mojżesza: Powiedz swojemu bratu Aaronowi, aby poza wyznaczonym czasem nie wchodził do miejsca najświętszego za zasłonę przed płytę przebłagalną, która jest nad arką, aby nie umarł, gdy się ukażę w obłoku nad płytą przebłagalną. Oto jak Aaron może wejść do miejsca najświętszego. Weźmie młodego cielca na ofiarę przebłagalną i barana na ofiarę całopalną. Ubierze się w świętą tunikę z lnu, na swoje ciało nałoży lniane spodnie, przepasze się lnianym pasem, a na głowę włoży lniany zawój. To są święte szaty, które włoży, gdy wykąpie się w wodzie. Od Izraelitów weźmie dwa kozły na ofiarę przebłagalną i jednego barana na ofiarę całopalną. Potem Aaron przyprowadzi cielca na ofiarę przebłagalną za siebie i dokona obrzędu zadośćuczynienia za siebie i za swoją rodzinę. Następnie weźmie obydwa kozły, postawi je przed Panem, przed wejściem do namiotu spotkania i rzuci o nie losy. Jeden los będzie dla Pana, a drugi dla Azazela. Aaron przyprowadzi kozła, którego los wskazał dla Pana, i złoży go na ofiarę przebłagalną. Kozła, którego los wskazał dla Azazela, postawi żywego przed Panem, aby dokonać nad nim obrzędu zadośćuczynienia, a potem wypędzić go na pustynię dla Azazela. Aaron przyprowadzi cielca na ofiarę przebłagalną za siebie i dokona obrzędu zadośćuczynienia za siebie i za swoją rodzinę. Następnie zabije cielca na ofiarę przebłagalną za siebie. Z ołtarza, który stoi przed Panem, weźmie kadzielnicę wypełnioną rozżarzonymi węglami oraz dwie pełne garści wonnego kadzidła w proszku i wniesie za zasłonę. Kadzidło rzuci na ogień przed Panem, a obłok kadzidła okryje płytę przebłagalną, która znajduje się nad arką świadectwa, dlatego nie umrze. Potem weźmie trochę krwi cielca na palec i pokropi nią nad płytą przebłagalną od strony wschodniej, natomiast przed płytą przebłagalną pokropi krwią 7 razy. Potem zabije kozła na ofiarę przebłagalną za lud, wniesie jego krew za zasłonę i uczyni z jego krwią to samo, co uczynił z krwią cielca, pokropi nią płytę przebłagalną z góry i z przodu.
Aaron dokona obrzędu zadośćuczynienia nad miejscem świętym za nieczystości synów Izraela, za ich przestępstwa i wszystkie ich grzechy. Tak uczyni ze względu na namiot spotkania, który się znajduje pośrodku ich nieczystości. Gdy Aaron wejdzie do miejsca najświętszego, aby dokonać obrzędu zadośćuczynienia, aż do jego wyjścia stamtąd nikt inny nie może przebywać w namiocie spotkania. On dokona zadośćuczynienia za siebie samego, za swoją rodzinę i za całe zgromadzenie Izraela. Gdy wyjdzie, podejdzie do ołtarza, który jest przed Panem, i dokona nad nim obrzędu zadośćuczynienia. Weźmie trochę krwi cielca i kozła i pomaże nią dookoła rogi ołtarza. Następnie umoczy palec we krwi i pokropi nią 7 razy. W ten sposób oczyści ołtarz z nieczystości Izraelitów i poświęci go. Kiedy ukończy obrzęd zadośćuczynienia nad miejscem świętym, namiotem spotkania i ołtarzem, przyprowadzi żywego kozła. A Aaron położy obie ręce na jego głowie i wyzna nad nim wszystkie winy Izraelitów, wszystkie przestępstwa i grzechy. Tak złoży je na głowę kozła i każe go wypędzić na pustynię wyznaczonemu do tego człowiekowi. W ten sposób kozioł wyniesie na sobie wszystkie ich winy do ziemi jałowej. Gdy Aaron wyśle kozła na pustynię, wejdzie do namiotu spotkania, zdejmie lniane szaty, które włożył przed wejściem do miejsca świętego i tam je złoży. Następnie wykąpie się w wodzie w miejscu poświęconym, ubierze się w swoje szaty, a po wyjściu stamtąd złoży własną ofiarę całopalną oraz ofiarę całopalną ludu, aby dokonać zadośćuczynienia za siebie i za lud. Tłuszcz ofiary przebłagalnej spali na ołtarzu. Człowiek, który wypędził kozła dla Azazela, wypierze szaty, wykąpie się w wodzie i dopiero potem wróci do obozu. Skóry, mięso i zawartość trzewi cielca i kozła złożonych w ofierze przebłagalnej, których krew była wnoszona do miejsca świętego na obrzęd zadośćuczynienia, należy wynieść poza obóz i spalić. Ten, który je spali, wypierze szaty, wykąpie się w wodzie i dopiero potem wróci do obozu.